Było ich ośmiu. Adamos, Jacos, Lechos, Jendros, Gregorius, Pablo, Christos i El Capitano. Wyruszyli na podbój Canarias z tradycyjnym motywem picia na umór, rabunku i gwałtu. Nic z tego nie wyszło. Jakby wisiało nad nimi przekleństwo geniuszu Napoleona z Nowogrodzkiej. Miast szeptać tradycyjne kończ waść lub nic się nie stało, mknęli naprzeciw przygodzie, dumnie unosząc głowy ponad grzywiaste fale oceanu. Co gorsza, zamiast konkwisty sami stali się oświeceni urokiem i powabem obyczajów ludności tubylczej, a także miejscowej flory i fauny oraz dobroci Neptuna. Tubylcy witali ich pieśnią i tańcem, obfitym posiłkiem i napitkami, przenosząc barbarzyńskie żądze w rajskie meandry dobroci i serdeczności. Płynęli między wyspami jachtem Bahari, jak w kołysce głaskani śmigłym wiatrem. Radosne delfiny, gimnastyczne ośmiornice i obfite walenie wskazywały drogę spełnienia i ewangelicznej satysfakcji. Taniec i posypywanie głowy białym talkiem połączyły w nich delfińską swobodę z odkrywaniem własnych dusz, pokornych dla życia i uległych jego powabom.
Y desde allí en la distancia me enamoró la arrogancia de tus perfiles airados. El celoso centinela de esas siete carabelas que en torno a él.
Przepłynęliśmy prawie dwieście mil. Najsilniejszy wiatr osiągnął pięćdziesiąt dwa i pół węzła. Najdłuższy przelot trwał dwanaście godzin. Na morzu spędziliśmy cztery dni. Szkoda, że tak krótko. Z tą załogą można by płynąć dookoła świata.